Zasubskrybuj kanał oraz zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w pierwszym, a w drugim odcinku z Far Cry'a Primala. W dzisiejszym odcinku dokończymy sobie misję pierwszą, w której mamy iść po jakieś zielone liście dla Saili, którą będziemy musieli opatrzyć właśnie tymi liśćmi. Tylko podążamy sobie do punktu kontrolnego. Mamy nawet przytrzymaj V, żeby znaleźć i zebrać dla Saili zielone liście. Zielone liście 4. Okej, no dobrze, no to szukamy. Coś tu nam tutaj wyje. Dobra, zajmijmy się misją. Zróbmy to i będziemy mieli już bardziej otwarty świat dla siebie otwarty, bo jak na razie to zadanie nas powstrzymuje przed jakimikolwiek innymi. Aha, odkryto miejsce, grobla Wakwa. Ale ja tu mam drewno jakieś, sobie zaraz wezmę przy okazji. Drewno olchowe. Aha, i na minimapie pokazało nam się obszar, w którym prawdopodobnie będziemy mogli znaleźć te zielone liście. To są niebie... Ej, coś tu słychać? Coś słychać? Co my tu słyszymy? A, widzicie, są. Udam. Ludożerca. Aha, dobra. To może wiecie co? Niebezpiecznie. Dobra. Dostał. Trafienie w głowę. 25 punktów. Tego też sobie zdejmiemy, bo on się chyba nami zainteresował. Zaraz sobie oskurujemy. Tutaj też coś się... O, widzicie? Skóra pantery. Tam mamy tego zabitego Winja. Można przeszukiwać, tak jak w Far Cry'u trójeczce. Jeszcze tego sobie przeszukajmy. Dobra, mam pierwszy zielony liść. Okej, dobra. Pierwszy z czterech. Okej, aha, dobra, widzę kolejny.
Widzę kolejny. Tu zaraz przy okazji sobie wezmę to niebieskie coś. Zdejmę. Tu mamy po lewej stronie mamuciki. Dobra. O, mamy. O, mamy. Mamy kolejne. Dobra. Ale tu jak widzimy mamy kolejnych winja. Dobra. Podejdźmy sobie po cichaczu. Akurat on mnie tutaj nie widzi. To mogę go trafić prosto w łeb. Ale chyba jest jeszcze jeden, widzicie? Dobra, dostał. Zdążyłem go trafić, zanim mnie zauważył. Nie mogę już? Mogę? Czemu nie? Czy ja go tak rozwaliłem? To jest niemożliwe. O kurde! Trafiłem i się nie udało. Dobra, to jeszcze tu mamy do przeszukania. Okej, zanieść Saili zielone liście. Dobra. Idealnie trafione. Ale to się przyda. Dobra, idziemy. A patrzcie, tu mamy ślady. Leży tu, jest. I nawet mamy strzałę odzyskaną. Dobra, zasuwamy. Dobra, idziemy dalej. Tu nie ma R. Nie ma przeładowania niestety. <laughs> Się delikatnie zdziwiłem. O, patrzcie! Widzicie? Już tu chodzą. Aha, a tam mamy Winja. Czy no? Pięknie trafiłem. Aha, tu jest. Dobra, drugi strzał w głowę. Patrzcie, tam jeszcze jeden jest. O!
Od razu sobie przeszukajmy. Gdzieś tu jeden był? Nie. Dobra, na tego straciłem aż dwie strzały. Twardziel skubany. Dobra, idźmy dalej. Ale ja tu widziałem... A nie, to były te dwie kuski tutaj. Okej, dobra. Idźmy do tej Saili. I sobie wykonajmy pierwsze zadanie. W Primalu, dobra. Lecimy, lecimy. Dobra, no i mamy.
Saila. Ti Walnayi.
Shaja Tani Chlauta. Hu Shlawata.
Tanyi.
O kurde.
Dubu. Walna Maispa.
O fuck. To musi boleć. Jeszcze kciukiem dobił skubany. Ładnie to zrobił. Jeszcze liściem przyłoży. <laughs> Dobry kolo.
Washta.
Salut!
Luhayam Urushkwapacham.
O, dokładnie. Idziemy sobie teraz zobaczyć Oros.
Palhubayatar. Wol. Hers. Udam. Salwatija. Ualla. Winja Waida. Tuhai Padas.
Dobrze, żaden problem. Odszukamy ich. Nie widzę żadnych przeszkód. Saila, spokojnie.
U.
Nowi mieszkańcy we wsi, populacja aż dwoje osób. Dwoje osób.
No. Głębokie rany. Ukończono. Okej, mamy mapę. Jak widzimy na mapie mamy szamana Tensai zaznaczonego, ale jeszcze po drodze mamy stos na Kuti. Ale wiecie co? Bo mamy 10. minutę odcineczka. Dlatego ja sobie w tym momencie zrobię save'a. Zasejwuję sobie. Zapiszę grę i się z wami pożegnam. Oczywiście, jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Zostaw coś po sobie pod filmem, na przykład łapkę. Daj zasięgnąć troszeczkę więcej mi zasięgów. I zapraszam na kolejny odcinek, bo już niebawem wskoczy kolejny. Będę starał się co 2 dni wrzucać te odcineczki z Primala, bo niestety, ale lubię Far Cry'a, także będę grać. Także trzymajcie się ciepło i na razie do zobaczenia w następnym odcineczku.